Siemanko, ja jestem Remek i witajcie w kolejnym odcinku Q&A.
To jest chore, jak wiele osób oglądało poprzedni odcinek. 1 200 000 wyświetleń, 100 tysięcy lajków i ponad 20 tysięcy komentarzy. Ja wychodzę. <laughs> Naprawdę masakra. No cóż, moi drodzy, przejdźmy do kolejnego, 11 odcinka Q&A. Rozpocznijmy serię pytań i odpowiedzi. No i mam nadzieję, że przy oglądaniu będziecie się świetnie bawić. Rezi, kto przejmie twój kanał po twojej śmierci? Ha, i tu możemy zrobić takie małe głosowanie, tak? Na prezydenta, tak tutaj na spadkobiercę mojego kanału. Udział w takim głosowaniu możecie wziąć za pomocą łapek w górę pod tym filmikiem i komentarzy. Ciekawe, kto wygra mój kanał. To smutne, naprawdę. Chociaż moja kadencja się już skończyła, a głosowania nie było. Ktoś chyba zaspał. Czas najwyższy! Nie, nie, nie. <laughs> Jaka była twoja reakcja na pierwsze suby? Na przykład takie pierwsze 100 widzów. Jak wypadł ci pierwszy ząb? Czekaj, mama nie chce być na YouTube, ale powiedziała, że udzieli swojego głosu, także będziemy teraz śledzić i męczyć nam powie.
Rowerowy.
Rowerowy strój. Już myślałem, że chodzisz w bieliźnie narciarskiej po domu. Mamo moja droga, z racji, że szanuję twoją prywatność i nie chcę pokazać twojej twarzy, powiedz mi, jak wypadł mój pierwszy ząb?
Dziękuję ci bardzo.
<laughs> Szkoda, że nie nagrałem twojej miny teraz. Czy pamiętasz może, jak wypadł mój pierwszy ząb? Czy bawiliśmy się w coś takiego, że...
Tak, sznureczek, klameczka, te sprawy.
Był sznureczek? Co ty gadasz? Poważnie były takie akcje? Poważnie? Czy teraz ja sobie zrobisz?
No, no jasne.
I to był mój pierwszy ząb? Czyli trzymaliśmy się tradycji, tak?
Dokładnie.
No to bardzo ładnie, jestem z tego dumny. Bardzo. Lecę pytać dalej. Znaczy odpowiadać. Justyna pyta się, czy cieszę się, że moja siostra nagrywa na YouTubie. Moja krew! Ale musi się jeszcze wiele nauczyć, naprawdę. Wiele, wiele, wiele robi błędów, ale, moja krew! Mam nadzieję, że dobrze pójdzie. I zobaczymy, zobaczymy. Śledźcie, śledźcie. Tofiki! Daj łapkę w górę. Od kiedy jeździsz? Czy miałeś już jakiś wypadek? No zgaduję, że chodzi o enduro. Jeżdżę już 2-3 lata jeżdżę, 3. Wypadków już było dosyć dużo, jeśli o to chodzi. Jest to naprawdę zarąbista zajawka. Taka poza tym YouTube'em, siedzeniem przed komputerem i tak dalej, tym stereotypem takiego nerda śmierdzącego, siedzącego przed kompem. Jest jednak wiele osób, takiego grona osób, które robią wiele zajebistych rzeczy poza YouTube'em. Może nie YouTube'em, internetem, takim siedzeniem przed kompem. Sporty uprawiają różni ludzie, naprawdę wiele niesamowitych rzeczy. Tak też ja uprawiam coś takiego jak enduro. Nie wiem, czy enduro się uprawia, no, to po prostu się jeździ i tyle. No jest to taka moja duża zajawka od razu po tym YouTubie, to jest coś też bardzo fajnego. No a wpadki moje możecie zobaczyć na kanale backstage'owym, tak zresztą i tu ostatnio też rzucam te filmiki z motoru, także z motocyklu, także możecie śmiało oglądać. Sikasz pod prysznicem? A mogę wiedzieć, kto nie sika?
Rezi, jaką masz drugą pracę oprócz YouTube'a? Poza YouTube'em moją robotą jest banowanie ludzi takich jak ty, którzy piszą oprócz przez U otwarte, człowieku. YouTube to nie praca. YouTube to życie. Magda pyta, jak reagują inne osoby w domu, kiedy drę się do kamerki jak głupi? Wiki?
Nie, nie, nie. Nie, ja jem, teraz sobie oglądam film. No, wal się.
Wiki?
No mi spokój.
Powiedz mi, siostrzyczko, jak to jest, gdy drę mordę co noc, nagrywając filmiki na YouTube?
Super.
Wysypiasz się? Czy nie bardzo?
Nie.
Nie wysypiasz się? To oglądasz film.
Oglądam film. Oglądam film.
To łapki w górę dla niewysypiającej się mojej siostry. Smacznego, Wiki.
Dziękuję. <laughs> Idź sobie stąd.
Komputer czy dziewczyna? Odpowiedź na to pytanie jest już chyba jednak oczywista.
O ja.
Czemu pudełko od pizzy jest kwadratowe? Stare. Ile miałeś promili na swojej osiemnastce? Krzysiu, to naprawdę bardzo niewychowawcze, bym mówił o takich rzeczach. Naprawdę. Poza tym, ile ty masz lat, hm? Kiedy byłeś mały, czego nie lubiłeś jeść?
A w ogóle jest bardzo...
Czego żech nie lubił?
A szpinak.
No, szpinaku.
A w ogóle to się bardzo...
Jezu, to Radio Maryja jest takie głośne tam, co? A mogę tak puścić, że nie będzie cię widać, ale będzie twój głos będzie słychać.
Nie, nie, nie. Nie, dzięki.
No cóż, próbowałem namówić babcię, żeby coś powiedziała, ale bardzo, bardzo jest uczulona na kamerę, naprawdę. Nie wiem czemu. Mogę cię o coś spytać? <laughs> Wal śmiało. Dłubiasz w nosie? Nie. Rezi, czy zastanawiałeś się kiedyś, co by było, gdyby dziewczyną? <laughs> To pytanie już mi kiedyś zadano. Nie, nie zastanawiałem się i wolę się nie zastanawiać. Macie tyle problemów, wy kobiety macie tak ciężkie życie, że aż współczuję, naprawdę. Przeszkadzające wielkie piersi, okres co miesiąc, rodzenie dzieci, Boże drogi, czy ty to widzisz? Ja bym tak nie umiał. Szacun. Co się dzieje z Martyną? Żyje i ma się dobrze. Bułka? Wymyj bułka przez U otwarte. Beka. Nieśmieszne. Czy gdybyś miał kopertę z datą własnej śmierci, otworzyłbyś ją? Nie, nie chciałbym nigdy takiej koperty na oczy widzieć. Ani koperty, ani listu w środku. To byłoby naprawdę mega smutne znać datę swojej śmierci.
I jak byłem mały, to też miałem wiele takich dziwnych życiowych rozkmin, właśnie takich właśnie jak ta, czyli co by było, gdybym wiedział. I to jest naprawdę, to jest wiadomość, której nikt by nie chciał wiedzieć. A jeśli ktoś z was chce wiedzieć, to jest psychopatą, bez jaj. <laughs> Magda pyta, jak reagują inne osoby w domu, kiedy drę się do kamerki jak głupi? Pytali, właśnie, pytali jeszcze, bo pytałem tylko siostry.
Nie.
Pytali o to, jak się czujesz z tym, że drę się co noc nagrywając filmiki na YouTube. <laughs> Szkoda, że znów nie nagrałem twojej twarzy.
Mam korki w uszach.
Masz korki w uszach. No, czyli mama sobie bardzo dobrze radzi. <laughs> Ludziska, w międzyczasie żerem sobie tutaj lasagne pomiędzy nagrywkami z babcią, z siostrą i ogólnie. I zażeram lasagne. Jaka ona jest zajebista. To się w głowie nie mieści. Jak poznałeś Multiego? A to jest stara historia z bardzo dawnych czasów. Właśnie te 4-5 lat temu, jak zaczynałem na YouTubie, to na własnym serwerze Minecraft, oczywiście, bo gdzie by inaczej, poznałem się z Multiakiem i tam właśnie wspólnie nagrywaliśmy jakiś filmik. Chyba promocyjny ten serwer, ten mój serwer. I to jeszcze były czasy, kiedy Multi mówił do mnie rezi. Rezi! Coś tam, coś tam, rezi! Także no, było to dawno temu. 5, 4 lata, 4-5 lat temu. No, poznaliśmy się poprzez YouTube'a oczywiście, jak żeby inaczej. Wstydzisz się swojej wiary i kościoła? Nope, nie wstydzę się, ale dobrym przykładem nie jestem, bo sam często nie pójdę na mszy, bo coś tam. A jeśli się jest prawdziwym katolikiem, to się na tę mszę chodzi. Katolikiem, chrześcijaninem.
Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy.
To na tyle. Czy miałeś taką sytuację w życiu, że koleżanka Wiktorii poprosiła, żeby załatwiła jej twój autograf? O wilku mowa.
Wieczny Nie, nie, ja się nie umyć.
Ludzie się... Wiki, Wiki, postój.
Ja nie teraz wyglądam.
Ale jesteś zawsze piękna i cudowna, postój, ludzie... <laughs> Możesz się teraz wyżalić do kamery, ile koleżanek i kolegów prosi o jakieś autografy, plakaty i zdjęcia.
Dużo.
<laughs> Jezu! Jak to brzmiało, jakby cię bili w domu.
No, trochę tego jest, ale pff, i tak jesteś głupi i śmierdzisz.
<laughs> Dzięki siostro, kocham cię. Moi drodzy, to koniec na dzisiaj. Mam nadzieję, że Q&A się podobało. Wyniki konkursu, który był w poprzednim odcinku, będą na Facebooku już niedługo. A tutaj, jeśli chcecie kolejne konkursy, jeśli mam takie właśnie robić, łapy w górę, komentarze piszcie jak najbardziej. Z pewnością coś wymyślę, ale musi być pompa.
I samo X pompa.
Nie. Pompa to ma być w lajkach i komentarzach. Zapraszam was wszystkich do reZigiusz Crew na Facebooku, na Instagrama Aski, wszystkie inne w opisie też was zapraszam. Jestem też niesamowicie zadowolony z tego, że pod ostatnim filmikiem, który zrobiłem na temat szkół średnich, czyli jaką szkołę wybrać, padło naprawdę wiele, wiele, wiele merytorycznych komentarzy, które naprawdę mózg mi rozwaliły. Nie sądziłem, że tak bardzo się zaangażujecie w rozmowę i to mnie bardzo cieszy, że tam mogłem zobaczyć tak wiele fajnych opinii. Zapraszam was do zobaczenia tamtego filmika, jeśli nadal jeszcze nie wybraliście szkoły średniej, do której chcecie pójść, także gimnazjaliści tym filmikiem, może wam jakoś troszeczkę pomogę.
Istnieją też bardzo fajne strony ministerialne, na które można wejść i bardzo sobie ułatwić system wyboru szkoły. Zobaczyć, jakie szkoły są w waszym obrębie, czy też po prostu zobaczyć sobie ilość zawodów, jakie możecie robić po szkołach zawodowych i technicznych. Pomyślałem sobie, że skoro jest tak duże zainteresowanie na temat tej akcji, zrobię konkursik. Konkursik polega na tym, że trzeba zrobić jakieś ciekawe, fajne zdjęcie dotyczące zawodnika, zawodowca, szkół zawodowych, czegokolwiek w tym właśnie temacie. Oczywiście na zdjęciu byłoby też pokazane gdzieś w rogu, gdzieś na kartce napisane po prostu hashtag dobry zawodnik. Dla weryfikacji, żeby to nie było z Google'a ściągnięte jakieś zdjęcie. Czas na zrobienie takiego zdjęcia dałbym wam do tygodnia, czyli do 17, do niedzieli, do 17. Ja wybiorę takie najlepsze zdjęcie, które potem opublikuję na Facebooku i tam też całe zakończenie właśnie też podsumuję. A nagrodą w tym konkursie jest wyjazd do Warszawy, gdzie też tam zresztą ja będę, także ze mną się też możecie spotkać w tym momencie. Więc myślę, że fajna nagroda dla trzech osób i opiekuna, co będzie opłacone, warto powalczyć, także bierzcie udział w konkursie, róbcie ciekawe foty na temat zawodnika. Zdjęcia wrzucajcie na Instagram, haszując je tym hashtag dobry zawodnik. O tym nie zapomnijcie, bo bez tego jednak ani rusz. I tyle no. Szczegółowe zasady konkursu będą jeszcze w opisie, jeśli byłoby coś jeszcze niezrozumiałe. Chyba to wszystko. Moi drodzy, to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobał. Trzymajcie się. Cześć. Mało miejsca. Au. Mama mnie zabije, bo to jest jej szafa. Fuck's sake.